Red Wings American Aces jest spin-offem gry wydanej w październiku dwa tysiące dwudziestego roku o podobnym tytule, to jest Red Wings Aces of the Sky. Wydawcą obu gier jest krakowskie All in Games. Red Wings American Aces na Steam zostało wydane pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i wcielimy się tutaj w pilota myśliwca z okresu pierwszej wojny światowej, uczestnicząc w powietrznych starciach z przeciwnikami kontrolowanymi przez komputer. Naszym zadaniem będzie niszczenie balonów, sterowców oraz wykonywanie misji na czas, które przetestują naszą zręczność i zdolności pilotażowe. Gra oferuje możliwość rozgrywki zarówno w trybie dla pojedynczego gracza, jak i lokalnej współpracy oraz rywalizacji P V P online. Wizualnie gra prezentuje się bardzo dobrze. Pod nami rozciąga się ziemia, nad nami unoszą się chmury, a pomiędzy nimi toczą się zacięte pojedynki samolotów. Piloci wykonują różnorodne akrobacje, wymieniając się ogniem karabinów maszynowych. Czasem, gdy zostaną poważnie trafieni, zostawiają w tyle smugę dymu, znacząc dymem trasę swojego przelotu. Dźwiękowo też jest nieźle. Brzęczenie pracującego silnika, świst wiatru podczas zakrętów i lotów nurkowych, a także odgłosy eksplozji i huk pocisków przeszywających kadłub naszego samolotu. Wszystko to zostało starannie dobrane i wciąga nas w grę. Dodatkowo towarzyszy nam nastrojowa muzyka, która znakomicie komponuje się z całą akcją i nie przeszkadza w rozgrywce. Gra oferuje różne opcje rozgrywki. Pierwsza z nich to tryb fabularny, który skoncentrowany jest na jednej długiej historii składającej się z trzydziestu misji przeznaczonych dla jednego gracza. Druga opcja to lokalny tryb kooperacyjny, który zawiera trzy różne typy starć: kooperację, walkę P V P oraz grę w chowanego, gdzie zadaniem graczy jest odnalezienie samolotu przeciwnika spośród innych. Trzecia opcja to tryb rozgrywki sieciowej. W opisie gry znajduje się informacja, że możliwa jest również rozgrywka w trybie online multiplayer dla dziesięciu graczy jednocześnie. Niestety nie byłem w stanie tego przetestować, ponieważ serwer gry jest pusty, brak jakiejkolwiek osoby do rozegrania, choćby pojedynku jeden na jeden. Możliwe jest wypełnienie tej pustki botami, ale to jednak nie daje tego samego uczucia i doświadczenia, co gra z innymi graczami. Możemy wyznaczyć wytyczne takiego starcia na czas lub do osiągnięcia zakładanej punktacji. Dodatkowo mamy możliwość włączenia wsparcia botów, co dodaje dodatkowe samoloty do walki. Ostrzał artyleryjski, który stwarza obszary, w których nasz samolot może być narażony na uszkodzenia od ostrzału artylerii przeciwlotniczej, oraz trzecią opcję, combo, która tymczasowo zwiększa ilość zadawanych obrażeń. Następnie wybieramy planszę, na której będzie toczyć się starcie, oraz warunki atmosferyczne, takie jak czyste niebo, mgła, zadymienie, opady deszczu, śniegu lub pora nocna rozgrywki. Parametry te są zależne od konkretnej mapy.
Fabuła gry składa się z kolejnych misji, które nagradzają gracza od jednej do trzech gwiazdek, w zależności od uzyskanej punktacji na zakończenie misji. Gracz ma możliwość ponownego wykonania misji, aby poprawić wynik i zdobyć więcej gwiazdek. Zaliczenie zadania nie gwarantuje uzyskania nagrody, ponieważ kluczowe są czas i zdobyte punkty. Zebrane gwiazdki można wykorzystać do rozwijania drzewka umiejętności, które obejmuje dziesięć różnych możliwych do ulepszenia zdolności, podzielonych na trzy różne kategorie. Każda zdolność ma trzy poziomy zaawansowania, oferujące coraz silniejsze bonusy z danej kategorii. Jednakże ulepszenie na wyższy poziom wymaga większej ilości gwiazdek, które gracz musi zdobyć, osiągając coraz lepsze wyniki w misjach. Pierwszy poziom to jedna gwiazdka, drugi to kolejne plus trzy, a trzeci to już plus pięć punktów wymaganych do ulepszenia, co nie jest tanie. Pozytywem jest możliwość zresetowania przydzielonych punktów i ich ponownego rozdzielenia według aktualnych potrzeb, na przykład pod kątem wykonania danej konkretnej misji. Ulepszone zdolności zwiększają wydajność gracza w trakcie walki, umożliwiając częstsze wykonywanie czterech posiadanych umiejętności specjalnych. Druga kategoria, czyli zdolności strzeleckie, polepszy zdolności rażenia przeciwnika. Trzecia kategoria to wsparcie misji, co wpłynie na lepszą widoczność pola walki, mniejsze zużycie paliwa i zmniejszenie obrażeń odnoszonych w niekorzystnych warunkach atmosferycznych. Przed rozpoczęciem misji gracz wybiera jedną z piętnastu dostępnych maszyn oraz skórkę, która zmienia malowanie samolotu. Samoloty odblokowują się w miarę postępu w grze lub poprzez spełnienie określonych zadań, jak na przykład zdobycie odpowiedniej ilości punktów zadanej misji. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby wrócić do wcześniej ukończonych misji, gdy już uzbiera się odpowiednią ilość gwiazdek i ulepszy zdolności, co pozwoli na osiągnięcie lepszych wyników i powiększenie ilości gwiazdek, które zdobyliśmy właśnie z tej konkretnej misji. Samoloty, które można odblokować, różnią się trzema parametrami, które mają wpływ na rozgrywkę. Wytrzymałość. Ten parametr wpływa na zdolność samolotu do pochłonięcia odpowiedniej ilości obrażeń. Im wyższa jest wytrzymałość, tym samolot może znosić większą ilość trafień, nim zostanie zniszczony. Maksymalna prędkość. To określa, jak szybko samolot może się poruszać, co pozwala na szybsze oddalenie się od przeciwników lub szybsze doganianie ich w walce. Odporność działka na przegrzanie wpływa na to, jak długo można prowadzić ogień z działka samolotu, zanim zacznie się przegrzewać. Wyższa odporność na przegrzanie pozwala na dłuższe serie strzałów, co może być przydatne do szybszego ustrzelenia przeciwników. Pomimo tego odnosi się wrażenie, że wybór samolotu nie zmienia za dużo. Którego nie wybierzemy, wrażenia z walki wyglądają podobnie. Właściwa rozgrywka toczy się już pod nieboskłonem i rozpoczynamy już w powietrzu, a zwykle wróg pojawia się już po chwili w zasięgu wzroku. Problem pojawia się, gdy zbliżają się do nas wrogie maszyny, gdyż łatwo jest znaleźć się w zasięgu ich karabinów maszynowych.
Wrogowie są niezwykle zwrotni, co sprawia, iż ciężko jest uciec przed ich ostrzałem, szczególnie gdy już jesteśmy na ich celowniku. Przeciwników zwykle pojawia się od trzech do kilku, przy czym większa ich ilość zaczyna stanowić już znaczący problem, gdyż nie za bardzo jest gdzie przed nimi uciekać. Ciągle ktoś do nas strzela. Możemy też regulować prędkość naszego samolotu, co pozwoli na węższe skręty i łatwiejsze wejście przeciwnikowi na ogon, czy też ucieczkę spod ostrzału, wciskając gaz do dechy. Podczas rozgrywki będziemy uzależnieni od dwóch kluczowych czynników. Pierwszym z nich jest ilość posiadanego zdrowia, a drugim ilość paliwa. Oba te elementy można uzupełnić, przelatując przez zawieszone pod balonami połyskujące okręgi, które natychmiastowo zregenerują nasze zapasy do pełna. Warto zaznaczyć, że ilość amunicji nie jest limitowana, dlatego możesz strzelać bez opamiętania, koncentrując się na walce. W lewym dolnym rogu mamy też dostępny radar wskazujący położenie samolotów oraz punktów wsparcia, co może być przydatne, jeśli zechcemy zlokalizować przeciwnika, czy też miejsce, gdzie możemy odnowić stan zdrowia oraz paliwo. Prowadzenie ostrzału polega na wzięciu wrogiego samolotu na cel, a jeśli wróg znajdzie się w zasięgu ognia, celownik zmienia kolor na czerwony. Możesz sobie pomóc, przybliżając cel, korzystając z odpowiedniego przycisku, co ułatwia wycelowanie w cel oddalony nieco od nas. Następnie wystarczy nacisnąć spust, aby otworzyć ogień z działka i oddać serię pocisków. Na ekranie widzisz też stan zdrowia wroga, dzięki czemu mając ich na ekranie kilku, możesz zdecydować się dobić uszkodzonego przeciwnika. Możesz także skorzystać z jednej z czterech dostępnych umiejętności specjalnych. Pierwsza z nich to beczka, która polega na obrocie samolotu wokół osi. Ta umiejętność gwarantuje chwilową niezniszczalność, a w przypadku kolizji z wrogiem nie spowoduje uszkodzeń Twojego samolotu. Doskonale nadaje się do taranowania przeciwnika, ponieważ pozwala go prawie natychmiast zniszczyć. Wyzwanie polega na doprowadzeniu do czołowego zderzenia, unikając jednocześnie gradu pocisków nadlatujących z jego strony. Druga umiejętność pozwala na natychmiastowy zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, co jest przydatne podczas pościgów za wrogiem, który właśnie cię minął. Trzecia umiejętność umożliwia wezwanie wsparcia. Zaznaczamy wrogi samolot i dosłownie znikąd pojawi się nasz sojusznik, wdając się z nim w podniebną bitwę. Ulepszenie tej umiejętności z użyciem zebranych gwiazdek powoduje zwiększenie liczebności wysłanych do ataku jednostek i może być przydatne przy walce z przeważającymi nas liczebnie wrogiem. Przynajmniej część jego maszyn zostanie wtedy związana walką. Ostatnia z umiejętności to strzał kończący z rewolweru. Możemy go użyć jedynie wobec znacząco uszkodzonego przeciwnika i da nam więcej punktów, podbijając nasz końcowy wynik punktowy, co przypomnę przelicza się na ilość uzyskiwanych gwiazdek.
Ocena pięć na dziesięć. Gra oferuje dość przyjemną rozgrywkę, skupiając się głównie na aspekcie zręcznościowym, dynamicznej akcji i licznych zwrotach akcji w trakcie toczonych starć. Poziom trudności jest w miarę zrównoważony, chociaż zdarzają się misje, które będą wymagać kilkukrotnego powtórzenia. Szczególnym wyzwaniem są te misje, w których paliwo szybko się kończy, a jego zapasy odnawiane są poprzez przelatywanie przez kolejne obręcze. To typowe misje zręcznościowe, gdzie łatwo o pomyłkę i konieczność rozpoczęcia poziomu od nowa. Model lotu jest dosyć przyjemny, a umiejętności lotnicze przeciwników dosyć wyważone, więc stanowią oni zarazem łatwy kąsek, jeśli lecimy za którymś z nich, oraz trudniejszego przeciwnika, jeśli ten skręca względem nas, czy też leci na czołówkę. Czasami trzeba nieco zachodu, by złapać takiego delikwenta na celownik. Gdyby nie martwy obecnie multiplayer, byłaby to ciekawa pozycja, jednak na chwilę obecną pozostaje jedynie rozgrywka po wcześniejszym umówieniu się i zebraniu grupki znajomych. Tytuł na Steamie kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych. Mamy też dostępne dwa D L C, które są dosyć tanie, bo kosztują trzy i pół złotego, jednakże są to jedynie skórki do odblokowania malowania samolotów w grze. Jeśli chodzi o ceny światowe, u nas jest to pięćdziesiąt pięć złotych, nieco taniej w Argentynie i Turcji, natomiast strefa euro to pięćdziesiąt jeden złotych. Grę można nabyć w sumie w śmiesznej cenie trzy i pół złotego i tutaj polecam jak najbardziej, ta gra za te trzy i pół złotego powinna przypaść do gustu. W przypadku keyshopów ceny rozpoczynają się także od trzech i pół złotego, aczkolwiek ja wybrałbym tutaj jakieś markowe sklepy. Jeśli chodzi o cenę gry, to ta tutaj fluktuuje z tych dosyć wysokich trzydziestu kilku złotych na teraz w naszym przypadku trzy i pół złotego. Gra nie jest dosyć popularna, mamy tutaj jedynie osiemnaście ocen, z czego osiemdziesiąt trzy procent pozytywnych, dając grze ocenę pozytywną. Tych recenzji łącznie jest dwadzieścia sześć, z czego negatywnych jest tylko cztery. Jeśli chodzi o oceny negatywne, to tutaj gracze odnoszą się do tego, że multiplayer powinien działać, a jednak nie działa. Tutaj nawet mamy wypowiedź dewelopera, że starają się to naprawić. To jest z kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, aczkolwiek ja nie miałem okazji zagrać. Gra nie posiada żadnych rozszerzeń, nie posiada także poradników. Mamy język polski, mamy także napisy w języku polskim, pełny dźwięk jest jedynie w języku angielskim. Mamy także trzynaście możliwych do pozyskania osiągnięć. Gdy spojrzymy na czas przejścia, to mamy tutaj wypowiedzi jedynie graczy z Nintendo Switcha w ilości dwóch osób i oceniają, że średnio na przejście gry to coś około od czterech do sześciu godzin. Nie jestem niestety w stanie powiedzieć, ile osób w tą grę pogrywa, ponieważ strona, która to gromadzi, niestety się wysypuje. Gra po instalacji zajmie pięć i dwa gigabajta na dysku. Jeżeli grę będziemy chcieli pobrać, do pobrania będzie jeden i dwa gigabajta.
Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani. Link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam, Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.